I na plecach twoich oddech, to jest kryminalny rap. Ściąga dziwko spodnie, to jest kryminalny rap. Wszyscy krzyczą JP, to jest kryminalny rap. Zajebać ci w mordę, to jest kryminalny rap. Przestępstwa wielokrotne.
Cześć, witajcie, z tej strony Espacjusz, witam was w kolejnym odcinku, dzisiaj jest ze mną Twister.
Witam bardzo serdecznie.
Nagrywamy sobie taki miły wspólny odcinek. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę. Liczę na was, że wbijecie 200 łapek, że wbijemy również 8K subów, bo już niedużo brakuje. I co dzisiaj będziemy robić? Dzisiaj się przejdziemy po E2, po sekcie, po SK. Pogadamy sobie z Twisterem, może jakiegoś herosa poszukamy.
Ja bym proponował, kurczę, obłąkany łowca kroków, znaczy orków.
A ile tam był?
3 godziny ponad.
No to ty już leć od komnat. No nie, <laughs> tylko leć szukać. No i tutaj Gothardus jest, stoi, a na nie za Daniela niestety nic ciekawego nie poleciało.
A mogę też z tobą po dwa pochodzić?
Nie, no ty będziesz tak takie trzecie koło wozu. Albo piąte, albo czwarte. Nie, jak to się mówi? Nie pamiętam.
Kolejna osoba mnie odrzuca, żałosne.
No, niestety, drogi Maciusiu, życie jest trudne i pełne wyżyn i potyczek.
Jaki wyżej? Co ty co?
Nieważne. Dobra, to idziemy na SK. Sobie E2 poubijać. Tutaj nie byłem dawno, dawno temu. Pasuje mi z... W sumie myślę, czy jakby sobie nie... Bo ja ogólnie mam zamiar wylotać teraz Mitrę, Zówki, te satanielki i później sobie pójść po łapki naszej i koronę z SK. Bo te legendy są jednak coś warte, tak mi się wydaje. Łowcy nigdy nie biję, bo tych butów nawet jakby mi lotnęły, to bym i takich nie chciał. Dobra, wszystko stoi ładnie, idealnie.
Ja ci nic nie chcę mówić, przyjacielu, ale kurczę, ty masz zaplanowane życie jak kurczę pisowcy na wyborach, ty.
<laughs> No jak? Kurde, ziomek, przecież to logiczne.
Lol. Dobra, byłem.
<laughs> Nie wiem, ktoś sobie kichnął.
Co to było?
<laughs> Aż widziałem, aż tak mi się ta dioda na mikrofonie tak <laughs> zwyższyła się, co jest? <laughs> O, dobra, to tutaj nie ma, to idziemy już od kwiatków szukać.
Ty to u ciebie muszą mieć kurczę niezłe pierdolnięcie, można powiedzieć.
No, mnie, no zresztą sam słyszałeś, jakie właśnie było pierdolnięcie.
Serio. No, słyszałem.
<laughs> No ja też.
Przeraziłem się trochę.
Dobra, to ja idę na kwiaty. Ty już tam, mam nadzieję, że już szukasz.
Nie, stoję w miejscu.
A bo ty padłeś, nie?
Ale wiesz, że ja mam talizman Grandle. Mogę się szybciej respić, expić i w ogóle.
To znaczy? Jaki talizman?
No ten z eventu co był. Ten 9.8.
A, no to fajnie masz.
Jeszcze mam miesiąc.
Chociaż szkoda, bo mi właśnie on nie poleciał, a chciałem go. Było
Ej, który level ma ten obło?
100, 104,4.
Jest 104,4 plus 50, 109, dobra, 109,4 mam ok.
No masz idealny level na niego.
Tak. Dobrze nie wbijałem.
No.
Bo bym się rozjechał.
No już byśmy sobie nie poszukali naszego przytomnego herosa.
No. No na razie to tak ci powiem, że jest trochę nieprzytomny, bo go nie ma.
Czyli zaraz będzie, chyba że go szukają. Był 3:20. Wiele razy się pytacie, a co to jest takie coś, co ja tu otwieram, to jest, powtórzę kolejny raz, to jest takie z herosami, takie fajne, ładne, który nikt tego nie może mieć poza ludźmi z Ertila lub ludźmi, którzy mają podobne dodatki na innych światach prywatnych, czyli na świecie, załóżmy Talavel Classic, czy jakieś Jaruna, nie możecie tego mieć.
Zemyna.
Nie, Jaruna ja mówię. Mówię Jaruna, bo nigdy nie grałem na Jarunie, więc tego. Więc śmiesznie.
Ogólnie już kończę kazamaty i nie ma. Nie wiem, co tu się dzieje.
Ale kończysz kazamaty, to znaczy...
Już P2.
No to jeszcze nie kończysz, bo jeszcze ci troszkę zostało. Ja dopiero na złudny idę. Więc...
Ale wiesz, że ja szukam od P6, nie? To nie zostało mi dużo.
No tak, no ale jeszcze ci została cała siedziba. Czyli jeden resp. W ogóle tam w tej siedzibie teraz tego Burkola przynieśli, nie?
No, niby jest tam coś.
Coś. <laughs>
Ale ja go nie mogę bić. Już.
No nie wiem, spróbuj sobie.
No, warto mieć marzenia, nie? Na 109.4.
No. Ja pamiętam, legenda z Burkola jest taka najbardziej niechciana, nie? Jego tak zawsze stawiali na tej drodze, ludzie latali z nią legendę, a tak naprawdę nikt nie chciał nigdy kupić. I ludzie je do expa zakładali.
No bo to jest ten, to ochrona żywiołów, to mało to się przydaje, bo to nie wiem, rzadko to wchodzi.
Nie no, ochrona żywiołu się właśnie przydaje, według mnie.
I nie wiem.
Ja na przykład tutaj z tego pierka, z tego, z maga, z SK i...
Obło.
Gdzie?
P1 kazamaty nawiedzone 36,7 zawołać klanowiczów, znak zapytania, znalazłeś herosa.
Aha, no to... <laughs> Aż tchu zabrakło to na jednym wszystko.
No, no.
Dobra.
Mocne.
To ja biegnę w takim razie. Biegnę w takim razie i właśnie teraz, w tym momencie możecie napisać, co spadnie, jeszcze nie oglądając, nie przewijając filmiku, co spadnie z tego obła, który mieści się na P1.
No. Ja tak ci powiem, nie, że ja bym się za tym żabistrach przeszedł. Co ty na to potem?
No ale po co mamy bić jakiegoś 19 levela? Co my z nią mamy?
Może legendę, takiego żabę, takiego froga.
No ale po co?
No, żeby se pełzało za nami.
Ja mam tego, ja mam...
A zresztą chuj się nie znasz na
Ja TP mam tylko z niego z tego na 104... Nie, no, nie na tej postaci. Mam TP do Karkahan.
Ja mam fasolki.
I co ci one dają?
Skaczą i mnie przywracają 3 minuty, chociaż nie wiem po co mi to, jak ja mam talizman szybki.
No to daj mi te fasolki.
Jak błyskawica.
Ale wiesz, że to jest chyba związane.
Nie. Zobacz.
Nie? No to ja sprawdzę zaraz.
<laughs> To sprawdź, zaraz.
Jakiś Archuel idzie. Archer.
Archer, tylko byleby szybko szedł. To ja będę robił cięcia, jak już dojdę do tego, bo...
Ale ty dojdziesz, czy podejdziesz?
O, Muller jest, czekaj. Zaraz padnę.
To ja też przejdę się na Muller potem. W ogóle wczoraj była sympatyczna historia, nie? Biliśmy sobie Muller w 8, czy tam nie wiem, w 10, w 8 i spadła Lega 100% na me i smutno. Ból.
No. A dobrze, dobrze, jej się należało, w końcu ona szukała.
Tak, zgadza się.
Osada czerwonych orków, dobra, w miarę szybko pójdzie. No może nawet nie będę stopował, to...
Kor.
Więc poczekamy sobie tutaj na niego. Tutaj jeszcze też jest Muller. Więc...
Ale wiesz o tym, nie, że tak zastanawiając się, to ona jest na tym samym respie, co spadła Lega, nie? I patrzeć na to z góry, z perspektywy odgórnej. Dobra, kurwa, chwila.
Co ty kurwa pierdolisz?
Nie wiem.
<laughs> Aha, czyli że patrząc z góry, ale z perspektywy odgórnej. Aha, czyli nagle wszystko stało się jasne.
No tak.
No to spoko.
Tak, no tak paradoksalnie to.
No tak paradoksalnie to jak Księka mi powiedział, dobra.
No tak jakoś.
Ja ten gościu kul, niech się tam szybciej kula. Tutaj mamy takie dwa fajne heroiki. Oczywiście, korzystając z chwili uwagi, zachęcam was...
Pokażę coś.
A, kupiłeś? Za ile?
Mhm. <laughs> Nie, 500M. Masz za dużo według mnie chyba. Trochę.
500 M?
No.
Tu właśnie macie kolejny dowód, że Twister dał się wyruchać na kasę.
Ale potrzebowałem pilnie.
Ale...
Nikt nie miał. No co miałem zrobić?
Dobra, akceptuj, daj dalej.
No tak, akceptuję chyba, kurwa cię jądra bolą.
<laughs>
Dobra, przyszedł. To Lega, nie?
No, ale wiesz, że to jest warte 257 max. Dobra, bijemy. Daj auto, szybko.
Dobra, trudno. Ja mam pieniądze. Lega.
Hero, dobra. Moje.
Bo nie mam nawet miejsca, super.
Serio nie miałeś miejsca?
No, chodźmy od id.
Ej, znowu ktoś kliknął.
<laughs> U ciebie mają chyba kurz normalnie jakiś.
Ej, ale serio, nie wiem.
Albo jakieś alergeny po domu się jakieś kurcze miotają.
Ty jesteś alergen po domu. Czekaj, ubiję sobie jeszcze te trzy dwójki i idę do tego, idę na tą Muller.
Sam jesteś kurczę alergenem. Ale wiesz, że masz jeszcze dwa miejsca.
Co, jak to?
Aha, bo dobra, trzy jednak.
Ale ja tam dojdę najszybciej, bo ja mam TP do Tchuzel.
Bo ty już... Ja też.
Biedaki z Polski.
W sumie już nie. Wiesz, ty mieszkasz w Rzeszowie.
W sumie. No, i mam TP do Tuzmer.
No. Ale...
Znaczy nie, nie mam TP do Tuzmer.
Ja pierdolę.
<laughs> Mieszkasz w Rzeszowie, no i mam TP do Tuzmer. <laughs> No to fajnie.
Mistrz.
Dobra, idziemy sobie najszybciej. Najszybciej z wszystkich.
Ej, ty się pultasz zdania jak normalnie w zdaniu, kurczę, jak w Sylwe... Jak nie wiem, a zresztą.
No, to powiedział ten pultający.
No.
Dobra.
O, Muller ma 97 level grinding Graveling Pure 1540, znajdzie się rozstosować Klanowiczu, tak. Nie, tym razem nie musiałem sobie.
Jesteś kurwa. Muszę zmienić kolegów, kurde. Jeśli ktoś ma powyżej 3 subów, jest miły, sympatyczny, dobrze się z nim Jezu, kto tam tak kicha?
Ej.
No i tego.
Twój kot pewnie.
Więc tak, dupą chyba kicha, ty. <gasps> Łoś się na mnie zrespił.
Łoś się zrespił. Nie bij go.
Bijemy go na sukę.
Nie bij go. Ej, mój przykro mu teraz będzie, no 50 levelu.
A myk lodowy i po gościu.
No, fajny jesteś.
O.
Ej, patrz, wyrzucę tu tchnienie. Nie, no dobra, nie wyrzucę.
Dawaj, wyrzuć. Nikt nie podniesie.
No nie, bo, no nie, bo. Nie, bo ten pieniążki podniesie i będzie miał pieniążki. Tylko, że będzie więcej pieniążków.
A, długo nad tym myślałeś pewnie, nie?
Nie, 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 króciutko.
No.
Krótką chwilę.
O tutaj w ogóle o tak wyglądają te baloniki. A no, rzeczywiście one są związane, bo baloniki żabi stracha teleportuje do Karkahan, to jest tego.
Ale nie, to nie o to chodzi.
Tak, bo z niego to też to lota, wiesz? Mi to lotnęło i dostałem, i to jest związane, wiesz? I wreszcie mam tutaj się pochwalę, mam słoiki tripo gribo, kurwa czego? Tripogribów. Tripogribów? To są...
To widzę, że staropolszczyzna słowiańska jest nadużywana tutaj w tej grze, która się ścina ostatnio i nie da się zalogować w ogóle.
Tak. Tak, mam dużo tutaj takich fajnych teleportów, bo stwierdziłem sobie, że teleporty do każdego miejsca w Margonem to jest to coś. I jeszcze będę chciał...
Ale jeszcze raz co masz? Jeszcze raz?
No ale co, o co ci chodzi, o te słoiki?
Jak to się... No słoik... Ty, to musiałeś w Polsacie oglądać taki program XD.
Nie, Tripogribów, to jest z tego, z... Jak to się nazywa? Nie, z...
Z Wapora.
Wapera ta.
Ej, patrz, bijemy.
Podwójny. Siu. Pudło, nieważne.
Ej, brechtałbym, gdyby teraz spadło Lego.
No magiczne?
Mhm, brałbym.
Czyli jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Szczerze to bym już wtedy nie musiał mi trade'ować.
No ale zbroja na mnie, XD sobie wezmę.
Mieczyk na mnie, a nie, w sumie mam mieczyk.
Piach też sobie wezmę, sprzedam sobie.
Nieprawda.
Tak, czekaj, zaraz złapię, pokażę ci.
Nie weźmiesz, patrz.
Pa, złapię.
Ja też ci pokażę, jak łapię.
A ja ci pokażę, jak ja lepiej łapię, patrz.
Mhm, no, zobaczymy zaraz.
No, to, dobra, cwaniaczku internetowy.
Dobra, cwaniaczku, dobra, zobaczymy zaraz.
No, dobra, czekam, opuść grupę, dobra, i ksujecie na razie.
Mhm, no. Dobra. Dobra, fajnie, fajnie, że to jest green.
No i chuj.
No i co? No i masz lot.
Cześć, no.
Lot 152 z... No patrz, patrz, mój.
Aha, no to fajnie mamy. No. Aha, mój pierdzień, no, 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 jesteś głupi, nie słyszę cię, bo jesteś głupi, no, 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 no.
Mój mama. Dobra, dobra. Dobra, wymyśl swoje własne teksty. A nie Goloba kradniesz.
<laughs> Dobra, idę sobie.
<laughs>
W ogóle wczoraj z Golobem graliśmy w Hide and Seeka. Polecam. Dobra, idę sobie sprzedać tutaj te rzeczy, hop. Hop.
I Tour de STS.
No, ja też chcę.
Tak, no to przeteleportuj się na STS teraz.
Już. TPPP, ale nie dawaj auto, bo ja wyjadę stąd.
Nie, nie wiedziesz, spokojnie.
Dobrze, dobrze. Ale nie dawaj auto, bo smutno mi będzie. Espis, ty mężny jesteś.
Ze mną byś nie padł, chodź, chodź, dalej.
Dobrze, ojej.
Idziemy.
Chodźmy jeszcze na demonicznych strażników.
Tak, bo z nich fajne kulki latają.
No.
Bij, dobra, hop.
Ojojoj.
O, niestety nie ma kulek. Ty bierzesz te potki?
Tutaj. No, bo przydadzą mi się.
No po chuj ty to bijesz.
No bo samo mnie atakuje.
A, no to masz pecha, idziemy sobie dalej.
Poekspisz sobie, no kur...
Ja pierdolę. Ej, nie, bo ja strzały marnuję na takim gównie jak ty.
No i co?
Dobra, i C to sam bij, kurwa. Nara, koniec przyjaźni.
No dobra.
Nara.
Jezus Maria. Co? Nie, ja teraz... Nie. Dobra, ho.
<laughs> Liczyłem na to, że zaatakujesz.
No ale jednak nie.
Ale tak ci szczerze powiem, że przepłaciłeś strasznie za to tchnienie.
Wiem. No ale potrzebowałem szybko.
No ale... Ile ci jeszcze hajsu zostało?
W sumie to 2G.
Ale w sumie to znaczy...
No 2G, no bo mam 750 M w depo, tu 50, to mam już 800.
No.
No a w pokoju mi leży około 1, no 2G około.
Nie, dobra, idziemy na Bergę, ale ty idziesz osobno.
Nie, no ja tam znowu dojdę za 2 lata, no.
Ty, ale tak zauważyłem, że tak przecięliśmy sobie po paru grupkach, ale tego. No ale widzę, że nawet te spadają. Sporo przedmiotów spada, więc można tutaj spokojnie zarobić.
Kurna.
No to jak tam będziesz to bił te wszystkie, to powiedz. W sumie Wapera nie było dawno, można by było sobie go poszukać, ale...
Fajnie. No ja już nie.
No dobra, jesteś? Czekaj, tutaj Castillo jesteś, jeszcze go dam do grupy.
Czekaj, bo mnie tu wdeda wszystko. No co za noby.
No i zawsze tak się na niego trzeba czekać, normalnie, nie wiem po co.
Dobra, ja mam przynajmniej out prywatny, jestem bogatszy niż ty, Rzeszowianie, kurczę, za ty.
Ja mam przynajmniej karmazynowy, biedaku, kurwa, bez kawa.
A ja mam bana na KB.
<laughs> Dobra, nie ma legii.
Prywat.
Więc teraz idziemy na Sodolkę.
Mogę też?
No chodź.
No znowu, co? Jak ty tak szybko się wytepepałeś?
No przecież ja mam...
Aha, tak.
Po co mam, po co?
Kurde, jeszcze coś sobie napisałem, jakiś.
Widzicie? I on same problemy sprawia. <laughs> Nie dość, że gada sam do siebie, bo do mnie na pewno nie, bo ja tego nawet nie słucham.
Ja też się nie słucham.
No i ogólnie idziemy semitrę wylotać, nie wiem jak ty.
No ja idę też.
Ta?
Nie.
Tak jak przyjdziesz, to powiedz. A tutaj chyba ktoś stoi tutaj.
Jutro.
Tylko jeszcze nie wiem kto, pewnie kozioł.
No bo ja padłem, bo ja se tą sadolkę za ten, pomyliłem się z hurysami i se zaatakowałem i idę.
A, to nie, nieźle, ekstra. A to sodolki jeszcze nie ma.
Miałem szybki wyjazd. Miałem szybki wyjazd jak ty z domu, nie?
Ta, czekaj. Jeszcze jakiś heros jest do poszukania?
Atalka była. Kościej był.
Kochy nie ma sensu.
Moglibyśmy trochę poszukać, że mamy 10 minut, bo ty mówisz, że o 17 wychodzisz chyba, nie?
Tak, zgadza się.
No. Dobra, to my w takim razie kończymy.
No, ale gdzie ta sadolka jest?
No nie ma jej, się nie zrespiła. My kończymy
Ale poczekaj, wait, gdzie jesteś?
na Sadolce.
No to poczekaj na mnie, ja zaraz podejdę do ciebie.
Cały czas czekam.
Pożegnamy się tak w kupie.
Kupy nikt nie ruszy, pamiętaj.
No.
Same problemy z nim.
Dobra, leżysz w mieście już.
Ogniem? Serio?
Co jest? Nie wiem, bo nie mam miecza.
Patrz tu. Siu. Klątwa. O, jednak nie.
Co jest? Jest zniszczono 12 many.
Leknę się.
O. Kurczę. Ale miałem szansę prawie.
No to...
Już, już.
Ta. Cieszę się, że na początku mi taki cebek nie wszedł jak na końcu.
Nice try.
No, ten palem to będziesz mnie mógł kurwa między dzwonkiem pośmigać. Dobra, to ja się z wami żegnam.
Chyba że procha zmienię.
To jest świętej pamięci Twister, a koniec jest początkiem i nową nadzieją. Ja was zachęcam do zostawienia łapki w górę. Fajnie jakbyśmy dobili tak 150 wtedy.
W sumie tak.
Ej, robimy. Jak będzie 150 łapek, 150 czy 200?
Jakie 153 200?
To nagrywamy kolejny odcinek śmiechawy, taki z sekty.
A, ale to jak wbiję już 200 poziom.
Tak, to ile? 150 czy 200?
Nie, 100, 174.
Dobra, to 174 łapki i wlatuje kolejny odcinek sekty. Oczywiście suba strzelcie, bo już do mnie, do Twistera. U mnie już niedużo brakuje do 8K, więc myślę, że warto. Sprawdźcie również fanpage'a, zachęcam go zalajkować. I ktoś mi coś wysłał. Co ty mi wysłałeś?
Tchnienie.
Serio? O, fajne, 1XD.
No sprawdź. <laughs> K3O.
No, dobra. Także ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć.
Cześć.
Pa.